Siema, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Mamy 1 maja, dzisiaj na jeziorze małym moim z Grześkiem ponownie. Będziemy tutaj się czaić na jakiegoś szczupłego pajka tak dzisiaj. Mamy nadzieję na duże okazy.
Dzisiaj same metrówy.
Dokładnie, same metrówy dzisiaj, także zobaczymy, co się wydarzy. Dopiero zdążyliśmy przypłynąć, widzimy, że jest tu już parę łódek na wodzie, także zobaczymy, co tu się wydarzy. Chyba jest jeszcze za wcześnie, Grzesiek już tu próbuje coś rzucać, ja jeszcze nawet nie rozwinąłem zestawów, także no ale zobaczymy. Zaczynamy od 2 metrów. Trochę inaczej niż było planowane, bo miejscówka, na którą miałem jechać, jest zajęta, także obłowimy tutaj trochę, zobaczymy, co się później będzie działo i zmienimy miejsce, także oglądajcie, zobaczcie, czy coś się udało złapać tego 1 maja. Pozdrowienia fanatycy wędkarstwa i piona i do usłyszenia.
No. Siedzi jakiś mały pstrykaniec. 3 gramy główka.
Jest tego?
No.
No to kupiłem. No nie robię. Jeszcze o kurwa. Kurwa, to pobierać tego.
Ale się kurwa zahaczył to. Nie miał
Nie przynajmniej
Dobra już. Taki 50-taczek. Ja i tak muszę na zawody wysłać zdjęcia, nie?
A, no to sobie też spinning nagrywa.
No tak, bo tam dokładnie.
A tutaj go wrzucił mojego 60 ja wypuścić, kurwa. I na kanibalka idziemy, mówisz?
No i na 3-gramowej główce.
No tam później nie?
Nie no, taka, nie wiem, do 2 metrów, nie? Półtora. O, było, pyknięcie było.
Masz go?
Jest.
Poprawił?
No.
Kurwa. Ale szczurek.
Pistolet. Ale zobacz, jak łyknął.
Całą gumę zapierdolił. Pierdalaj.
Ale szczurek.
Nie mam czasu, kurwa.
O kurwa, zaraz mi zamknie paszczę i...
Mam rozbierać wszystko,
Nie, rozwieracz mi niepotrzebny. Ewentualnie szczypce.
Film.
Ale już. Pistolecik. Jednak co kanibalek, to kanibalek. Jak nic się nie dzieje, załóż kanibala.
White Power.
O! Jest. Widziałeś?
Chuj, ten sam chyba.
No gdzie ten sam?
Nie, lepszy. Ale nie kurwa, aparatami, tylko.
67 cm. Majowy szczupak.
Masz? Ty. Kurwa. We dwóch. Admadek, kurwa. Taki sierściuchy. Pokaż się do kamery, co złapałeś. A to na handmadek.
Dostał chyba w ogonek.
Dostał w ogonek od któregoś. Takie rybki małe.
No wszystkie przyduchy. Pijawki.
Twój to chyba większy, ty. Ale dostał, ale strzelony jest.
No, tylko tam. Pompowała chyba, co?
Tak. A widzisz, a chciałem spływać.
Ale ładnie poszedł.
No.
W lesie.
Dublecik poszedł. Na kanibalka. Jak nic się nie dzieje, to się zakłada kanibala. Kanibalek, 3-gramowa główka. Wolny opad. 2 metry, no, przyklejony do dna, nie? Przyklejony do dna. Pijawki są. Ale patrz, już mieliśmy miejsce zmieniać, nie? Mały nie jest. Mały nie jest.
W końcu, kurwa, nagrywanie włączyłeś?
Tak. Mały nie jest. Nie. 40. 40. <laughs>
Ale co, w koni pierdolą?
No nie wiem, no w trolla zostaw, ja go wezmę, kurwa.
Wejdzie?
O!
Poszedł?
Mały nie jest, kurwa.
64,5 cm. Druga największa ryba dzisiaj. <laughs> Siema ekipa, my już po łowieniu spakowani. Zbieramy się do domku. 1 maja nie był za specjalny. Mamy pewien niedosyt, ryby były małe, malutkie przynęty tylko zagrały dzisiaj, tam były chyba dwie ryby na jerki. Ale moim zdaniem to czysty przypadek. Malutkie gumeczki, lekka główka, także łowienie na bardzo lekko dzisiaj dawało efekty.
Ale nie poddajemy się, jutro może znowu się uda.
Generalnie nie poddajemy się. Grzesiek myśli, że jutro pojedzie też na ryby. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Pogoda jutro ma być znacznie gorsza, także no 1 maj nie był za specjalny, woda była zimna, nie przekraczała 10 stopni Celsjusza, także podejrzewamy, że to była przyczyna braku brań dzisiaj. No ale mamy nadzieję, że będzie lepiej i będziemy próbować. Dopiero pierwszy dzień łowienia w tym sezonie, także lecimy dalej z tematem. Oglądajcie na bieżąco, co się dzieje, bo nie darujemy szczupakabrą w tym roku. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Piona.